Dzień dobry, cześć. Dzisiaj zawodnik z kategorii mocowej 600+, Mercedes GLE 63S AMG 4MATIC Plus o mocy 612 koni. Ten mocniejszy w SC, pod maską oczywiście 4-litrowa V8, która to spore nadwozie, przecież to SUV, rozpędza do 100 km na godzinę w 3,8 sekundy. Wydaje mi się, że to są wartości, 3,8 sekundy, to są wartości, które robią wrażenie w jakimś sportowym coupé. A jeżeli chodzi o rodzinnego SUV-a z napędem na 4 koła, no to tu już jest naprawdę potężnie. 3,8 sekundy w takim samochodzie, kapitalne osiągi i prędkość maksymalna 280 km na godzinę, ponieważ ten samochód posiada pakiet kierowcy AMG, ma zwiększoną prędkość maksymalną. Auto jest z 2022 roku, to jest egzemplarz krajowy. Ma tylko 33 tysiące kilometrów przebiegu, jest bezwypadkowy, jest bezszkodowy, w całości w oryginalnej powłoce lakierniczej. Ależ głośne te motocykle. W całości w oryginalnej powłoce lakierniczej i ma gwarancję do 27 grudnia 2027 roku, zatem jeszcze grubo ponad 2 lata gwarancji lub do 150 tysięcy kilometrów. I bardzo istotną rzeczą, kwestią w przypadku tego egzemplarza jest fakt, że to jest samochód skonfigurowany w 2020 roku kompletnie. Auto ma wszystkie dostępne opcje na wówczas wyposażenia, jakie konfigurator Mercedesa oferował i przewidywał. Jest tutaj po prostu komplet. I właściwie nie ma rzeczy, o której byście, w przypadku tego modelu oczywiście dostępnej, o której byście mogli pomyśleć i jej tutaj nie ma. Jest, może zacznijmy od razu, jest ceramiczno-węglowy układ hamulcowy AMG Carbon, który wyhamowuje tego kolosa w sposób niezwykle skuteczny. Oczywiście reflektory inteligentne LED, również jest system jazdy AMG Active Dynamic Ride, który stabilizuje nadwozie w trakcie jazdy, tak by ono jechało cały czas w jednej płaszczyźnie. Bardzo fajna rzecz. Jest aktywne osadzenie silnika. Oczywiście drzwi z systemem dociągania. Mamy również kute, to są najdroższe felgi, jakie do tego samochodu można było wziąć. Kute koła 22-calowe AMG.
W kolorze czarnej satyny. Oczywiście układ wydechowy aktywny AMG z czarnymi końcówkami. Jest hak holowniczy automatyczny. Skoro już jestem przy klapie bagażnika, to pozwólcie, że ją otworzę. No i stan tego samochodu, pozwólcie, że nie będę się zagłębiać, bo jest adekwatny do przebiegu. Auto jest niezwykle uszanowane, doskonale zadbane, 33 tysiące kilometrów przebiegu. Zobaczcie jeszcze fabryczne folie ochronne. Jest i hak holowniczy, o którym wspominałem. Hop. Także automatycznie wysuwany. Bagażnik dosyć spory. Naturalnie mamy tutaj pneumatyczne zawieszenie, więc mamy możliwość opuszczenia tego tyłu celem ułatwienia załadunku bagażnika. Duży bagażnik. Również tylna kanapa Vario, która jest elektrycznie regulowana, ale daje nam także możliwość złożenia tych foteli z poziomu bagażnika. Nie będę teraz tego robić, ale ten element wyposażenia również jest dostępny w tym aucie. Mamy także, słuchajcie, Webasto, system masażu, panoramę, aktywny tempomat, po prostu komplet. Wszystko, co do tego samochodu wziąć się dało, tutaj jest. Ogromny, szklany, panoramiczny dach, klimatyzacja naturalnie czterostrefowa. Wszystko obszyte jest tutaj skórą. Z tyłu są jeszcze takie wstawki w fotelach z Piano Black. No i zobaczcie, tak jak Wam mówiłem, ta tylna kanapa jest elektrycznie regulowana, jest podgrzewana także. Nagłośnienie Burmester, rolety. Ale co ja mówię? Właściwie to nie jest zwykłe nagłośnienie Burmester, tylko to jest nagłośnienie high-end, to 4D, więc ono jest najlepsze, jakie w tym samochodzie wziąć się dało. Już nic poza tym systemem nagłośnienia zamówić nie mogliście do niego. Wszystko tutaj, zobaczcie, jest z alkantary, to jest podsufitka, nie jest materiałowa, tylko to jest alkantara. No i ta tylna kanapa elektrycznie regulowana to jest fajna rzecz. Nie trzeba tego robić ręcznie, wszystko tutaj działa automatycznie. I zobaczcie, jaką ten samochód ma kierownicę z pakietu Performance. No jest po prostu genialna. Z połączenie alkantary i włókna węglowego, ścięta u dołu, z tymi przełącznikami. Kapitalna kierownica. Wentylowane, ogrzewane fotele, wspomniane nagłośnienie high-end. Oczywiście progi wejściowe podświetlane z logo AMG. Spójrzcie, nawet dół deski rozdzielczej obszyty jest skórą, listwy z połyskującego włókna węglowego, tapicerka deski także obszyta skórą. I to jest prawdziwa skóra, to nie jest żadna ekoskóra.
Mamy uchwyty na napoje schładzane, podgrzewane. Oczywiście zawieszenie AMG Dynamic Active Control, pneumatyczne, aktywny układ wydechowy. No i wspomniany przebieg 33 tysiące kilometrów. Ale skoro już tutaj jestem, no to pozwólcie, że go uruchomię. System masażu, o którym Wam wspominałem, nawet ogrzewanie postojowe Webasto, tu jest po prostu komplet. Rzadko trafiają się, niezwykle rzadko trafiają się takie samochody, w których ktoś wyklikałby, mówiąc kolokwialnie, wszystko, co na ówczas w konfiguratorze było, a w przypadku tego samochodu tak właśnie to miało miejsce. To auto jest skonfigurowane wtedy, jeszcze był inny cennik, na 916 tysięcy złotych, o ile dobrze pamiętam. Także niezwykle bogata wersja wyposażenia, no i to nagłośnienie high-end to naprawdę, wybaczcie, robi robotę. Naturalnie system kamer 360 stopni, autonomiczne parkowanie jest tutaj po prostu komplet. Wszyscy asystenci jazdy, aktywny tempomat, również te selektory trybów jazdy w kierownicy. No i układ wydechowy aktywny, który możemy sobie otwierać lub zamykać. I ma też tryb race, w którym z wydechu lecą race. Wybaczcie za suchar, nie mogłem się powstrzymać, ale posłuchajcie, jak to brzmi w trybie race. <laughs> Ja cię kręcę. Nie mam pytań. No niewiele już jest takich samochodów. Niewiele jest aut, które fabrycznie, bo to jest fabryczny wydech, tak dobrze brzmią. One są coraz częściej dławione przez kolejne systemy i filtry, a to auto w serii puszcza tak zwane marchewy z wydechu. No, rzadko się to już zdarza. Kapitalnie brzmiący samochód, fantastycznie prowadzący się, niemal nowy. Słuchajcie, no tyle z mojej strony, wydaje mi się. To są oczywiście zegary w całości cyfrowe. Je można sobie dostosować względem własnych potrzeb. Mogą być albo bardziej futurystyczne, tak jak tutaj, lub na przykład klasyczne, jeżeli ktoś pragnie, o właśnie, klasyki. Także słuchajcie, tyle ode mnie. To są też najdroższe fotele, jakie na tamten czas można było wziąć. No niesamowity egzemplarz. Zgaśmy go. Podsumowując, Mercedes GLE 63 S 4Matic Plus o mocy 612 koni mechanicznych, pod maską oczywiście 4-litrowa V8, samochód z polskiego salonu, bezwypadkowy, bezszkodowy, w całości w oryginalnej powłoce lakierniczej, przebieg tylko 33 tysiące kilometrów, gwarancja do grudnia 2027 lub 150 tysięcy kilometrów. Na pokładzie absolutnie pełne wyposażenie, jakie na ówczas mogliście sobie zamówić w salonie i sprzedajemy go z fakturą VAT. Ofertę sprzedaży znajdziecie już na naszej stronie internetowej www.samochodyzklasa.pl. Tymczasem bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia. Cześć!